Cześć, tu Meakel3, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym 83. ogólnie mówiąc odcinku z mojej serii z gry Hades. Kontynuujemy w tym, a raczej z tym, że oczywiście jest to drugi odcinek po kwestii zjednoczenia rodziny, więc zobaczymy, jak to pójdzie, zobaczymy, jak to będzie szło i tyle. Weźmy sobie dzisiaj tarczę, tak jak mówiłem, że chcę wziąć tarczę. Mam ulepszone wszystkie upominki, więc super. Weźmy sobie może Betty. Weźmy zamrożony róg, żeby się spotkać z Demeter. I tyle. I wydaje mi się, że to tyle.
Sure could go for somebody just wailing away on me right now.
Okej, spoko. A, wydaje mi się, że wszystko jest, wszystko ogarnięte, wszystko tak, jak chciałem.
Not this time.
Więc zobaczymy, jak pójdzie sobie dzisiaj. No właśnie, z zaznaczeniem, że chcę spotkać różne postacie. No mam nadzieję, że odnośnie Demeter teraz... No zobaczymy.
My little sprout. Young Zagreus. My grandson. I can scarce believe it still. To think that Kore, or Persephone, my daughter, she had been with foster brother Hades all this time. A match I wouldn't have expected, or approved. That's why she left. How blasted hearts do what they want.
Aha. No niech będzie atak. O, to i tak nie odblokowało. To i tak nie odblokowało jej. O, szczerze powiem, jestem zaskoczony. Naprawdę liczyłem na to, że ta idea już odblokuje kwestię Demeter, a to jednak nie. Jestem zaskoczony. No ale no, wiadomo, nie można mieć wszystkiego. Ja też nie chcę grać w nieskończoność, albo kwestia relacji, albo kwestia coś tam, bla bla bla, nie? Więc wolę... Więc zobaczymy.
Let's fight. My weapon's hidden talents. Let's go, Aegis.
Więc jedyna postać, która mnie tak najbardziej interesuje, to jest Syzyf. Bo chciałem po prostu od niego kwestię tego towarzysza. No ale jak nie da rady, to nie da rady. Mówię, nie można mieć wszystkiego, a zobaczymy.
I bet Charon's going to want all this.
O, jest Dionizos. Czy zostanie jeszcze na pewno Poseidon? Tak, jest. Tak, Poseidon. Ares. Tak, Poseidon i Ares, o. Zostaną.
Look, Zag, I don't entirely recall what happened at that feast you threw for all of us down there, but let me tell you, I am under the impression it went smashingly. It was amazing, man. Let's have another one sometime, all right?
<laughs> Okej, może. Może kiedyś.
Perk me right up.
O, znowu Dionizos. Wiecie co?
Let's see what else.
O, Poseidon. Super.
You and me.
Okej.
You know, nephew, I had a positively raucous time down there with your old father, and Persephone, was she a sight? I never thought I'd see her again. So then we're one big happy family at last. But you've a job to do, and we upon Olympus will do our fair share.
Super, dzięki. Dzięki, super. A niech będzie wystrzał. No dobra, czyli został Ares. To może jeszcze dzisiaj się uda, ale no zobaczymy. Jak nie, no to na następny odcinek wezmę fiolkę krwi od Aresa, żeby właśnie go spotkać na pewno.
<laughs> Claiming these. Mine. A sea creature.
Blood and darkness.
No okej.
Here's the fee. Thunder time. In the name of Hades.
Okej. Skończyły mi się rolowania.
Do your worst. You're nothing. Excellent.
Okej.
Thank you, mate.
I uwaga. Tyzyfony.
Hello. Oh, sorry that you couldn't make the feast back at the house, Tisiphone. Though I don't really think it was your kind of scene. Although Ares was there, he's probably done some murders, right?
Zobaczymy, jak zareaguje.
Murder. Murder. Murder!
Aha, okej. On! Ej, powiedziała. Tak wiadomo,
I'm innocent.
podzielone, ale powiedziała Zagreus. <laughs> Spoko. No mogę zmienić już to
He said so time. Okay.
na obrożę. Szczerze, obroża była moim ulubionym... Ojej, jak to się nazywało? <laughs> Zapomniałem słowa. Który używałem, jak wiadomo, grałem pierwotnie. Pierwszy raz w tę grę. Na przestrzeni czasu. Jak już ulepszyłem na maksa, to potem używałem jej najwięcej razy.
Bone Rakers. There goes the power couple.
Nice.
Very cool.
O. Aj, Eurydyka. Fajnie.
Welcome back.
Siema, o, sama jesteś.
Hey, Your Royal Majesty. I must say, you've accomplished some truly amazing feats, according to Orphe at least. But don't worry, your secret's safe with me.
<laughs>
Oh no, he's been boasting of my fabricated exploits to you. I've tried to tell him I was only joking with him, but now he just thinks I'm being modest.
That modesty won't get you anywhere with me either, hun. Your greatness. I'm honored to merely be in the presence of one with so many wild exploits to sing or speak of.
Ona nabija się, czy... Mam wrażenie, że się nabija, ale...
Sounds good. No problem.
Ciekawe, że nic nie wspomniała odnośnie
Wow, that's good.
Well, see ya.
spotkania z bogami, ale równie dobrze może nie wie o tym? Nawet Orfeusz by jej nie powiedział? Albo nawet nie brał udziału?
I can use this.
Przypadkiem?
Do Power.
Nie wiem, jakoś tak to dziwnie trochę. No mniejsza.
I'm back, Lernie, to kill you once again.
Tak, po raz. No nie wiem w sumie który. Okej. Nie najgorzej, nie najlepiej, nie tragicznie. Było spoko.
That's what you get.
Było spoko.
Oh, I didn't see you come in.
<laughs> Spoko, bo już wychodzę. Znaczy... No. No niech będzie sobie znowu Hermes i po prostu ten Ares zostanie na następny odcinek. A że Syzyfa nawet nie spotkałem do tej pory, a Eurydyka nic o tym nie wspominała, no to chyba sobie po prostu tego Syzyfa odpuszczę.
Your mother got from there just fine. Don't worry, cuz. She had me looking after her and such. Seemed real nice. Told me to tell you hi.
O, fajnie. Znaczy fajnie, że mamy jakby powiązanie z tym, że tak jak mówiła, typowo udała się na Olimp. Atak jest szybszy, nice. I to dużo szybszy. No to spoko. Mówię, no nie wiem, może nie zakończę jednak jeszcze serii tak definitywnie. Tylko jeszcze zrobię kwestię, że żeby spotkać się na przykład z Persefoną, jak wróci, czy coś w ten deseń. Ale może sobie po prostu zrobię jakąś przerwę. Na przykład z 2 tygodnie od odcinków i dopiero. Żebym typowo sobie jakby trochę odpoczął od tej gry, nie wiem. I zajął się innymi i dopiero potem sobie zrobił taki mały powrót na kolejne parę odcinków z Hadesa i podejmę znowu dopiero kolejną decyzję. O, no nie będę zabierał.
Should help keep me going.
A no jak już poszliśmy w Posejdon, jak już Posejdon był raz, to weźmy więcej.
You again.
Siema, Asterionie.
Everyone's saying that the Queen is back. Do you know That means, short one?
Nie.
Well, for me at least, it happens to mean quite a bit. I'm her son.
Ciekawe, czy Asterion uwierzy.
It doesn't mean a thing. We're still here to fight. Though for what it's worth, my mother also was a queen. May yours treat you better than she treated me. Better than
A, shit. <laughs> Ale widzieliście tak, jak sobie po prostu uciąłem tylko końcówkę tego, co on powiedział.
Well done.
Dzięki. Trochę zdrowia straciłem. Szczerze mówiąc, no ale mniejsza.
Cheers for the fight. Uncle Poseidon.
Okej, to będzie fajne. Popychanie na bariery powoduje wybuch.
What is it now? One's regenerating.
Okej. Atak specjalny jest szybszy, ale rzeczy dostaję od Hermesa.
Here we go. Some of Charon's wares.
O, Patrokles.
See, the glade looks nice and orderly of late, I guess.
Siema.
You ever been in love with someone, stranger? Might be a mortal's only thing for all I know. You gods have strange relationships, I hear.
I have been, sir. Or I should say I am.
No.
Ah, that's good. Cling to the feeling, then. And if you lose it, reach for it. Search for it, no matter what, all right? Because without it, well, there isn't much of a comparison, I think.
Okej.
Of course.
Thank you, sir.
To nara.
Nearly got me. Nice and steady.
No i kończymy.
Took care of those for you, mate.
Elysium.
Come forth and die, preferably with some amount of dignity.
Okej.
Show him!
No mam przyspieszone ataki, więc jak po prostu spamowałem, to typowo był spam.
That'll teach him. To my greatest fan. Happy to entertain you, Shades.
Okej. Zobaczymy, jak pójdzie w labiryncie z kwestią komnat. I tyle. O, rybka.
Fishing time. Bite this. I caught a gup. Killed. Olympus, I accept this message.
Porażenie nie przemija po ataku. Zimna fuzja. I to przypadkiem to zrobiłem. A pamiętam jeszcze, jak typowo próbowałem to dostać.
Maybe this way. Hear me on my authority. Satyr tunnels. Let's see what's in here.
<laughs> Dobra. Straciłem jedno odrzucenie śmierci.
I much prefer the gigantic vermin, thanks.
Niestety.
Not yet. Can't do that. It's no use.
No way.
I koniec.
Storage chamber. I'll just tuck that away.
No dobra, pełne zdrowie, mam 600 golda jeszcze.
Now for a chat with Cerberus.
O, akurat na...
Thunder and lightning.
Może być. Ups, pieseł, sorry.
Finding the monster's solitary weakness, Satyr's axe proved terribly effective once again.
Mały błąd. <laughs> Mały błąd, sorry serwer. <laughs> Dostał. Znaczy no nie dostał, to przeszło jakby przez niego.
Silly boy.
Oj, czas leci.
Father.
You bear the Aegis so much like your Uncle Zeus once did.
No okej, dzięki.
Darkness.
Oh, that hurt, damn it.
More.
Oh, I'm hit.
O, wystarczy.
You.
<laughs> Dobra, trochę chaotycznie walczyłem.
I shall keep coming back. The same as you.
Znaczy no już niedługo, <laughs> jeśli zakończę serię.
There is no escape.
Można tak powiedzieć.
In the name of Hades.
20-28. Okej. Nie tragiczne, ale okej.
In his great hurry to explore the countryside, the hapless-footed prince steps on the peel of a most exotic, sallow-colored fruit and tumbles backward with such sudden, violent force that you know what occurs.
Skórka.
No!
No to ładnie.
Wonder if I can get out even faster.
No na pewno. Okej, mamy Hypnosa.
Welcome! I heard the feast you had here. It was really something else. All the gods together in one place, eating, drinking, not killing one another. That must have been a sight.
Zaraz to... No tak, przespał pewnie całość.
You should have been there, Hypnos. Not that I noticed your absence, though what happened? Other pressing business?
Sen.
Slept through the whole thing.
Mówiłem.
Wow.
Wow.
Congratulations!
Dzięki.
Briefly now, boy. Our resources director informs me you've advanced in rank. Commendable. That's all.
Dzięki.
Thank you.
<laughs>
Cerberus acknowledges the prince with an affection tempered well with time.
Okej.
Back soon, boy. You are the best, you know that, don't you, boy?
O, no spoko. A w sumie nie zwróciłem uwagi, jaka jest następna ranga. Nie ma Achillesa, nie ma Thanatosa, jest
Achilles must be with Patroclus now.
I have an optimistic feeling about your next attempt to run away, my friend.
Orfeusz. Nic nie mówi odnośnie spotkania.
She has departed once again, your birth mother, the Queen. Although it was not as difficult to see her off this time, knowing she shall return.
No.
It must be difficult for her, returning to Olympus. She had no love for it at all. I hope she'll be all right.
Do not despair. We have ways of watching over her. Not that I expect anything untoward to happen, but, well, with your family, one learns to take precautions, as you know.
No.
I'll miss her.
So shall I, but it shall not be long, I think.
Orpheus made the board.
Nieźle. Dobra, rybki.
There's one way to pass the time.
I to już wszyscy, więc możemy...
Fair market value.
Rybki. To była jedna rybka? Możemy zobaczyć, czy jest jeszcze wyższa ranga. Wątpię, że mam max, no właśnie. No dobra. A to będzie koniec, to będzie tyle na dzisiaj. No i tak jak mówiłem, zrobię jeszcze jeden odcinek. Zamienię właśnie na Aresa już sobie. Weźmy towarzysza właśnie Żeberko, ulepszmy go raz.
All right, Rib, this one's for you.
I to tyle, nie wiem jaką broń wezmę. Chyba włócznie. Okej. No dobra, więc tak jak mówię, jeszcze jeden 84 odcinek na pewno, bo tak obiecałem. A potem się zastanowię. Możliwe, że już po następnym odcinku zrobię jakąś przerwę z tydzień czy z 2 tygodnie, czy coś. Jeśli w tym międzyczasie potem uznam, że no, mam ochotę sobie zagrać, nagrać kolejny odcinek, to to zrobię. Jeśli się okaże, że w ogóle jakby nie będę myślał o Hadesie, tylko po prostu to sobie jakoś pójdzie, no to raczej już nie będę, no to możliwe, że nagram na siłę jeden, żeby po prostu typowo zakończyć i zamknąć serię, nie? Podziękować, pożegnać się i tak dalej. Zobaczymy. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że był spoko. Mi się grało też ok. Do usłyszenia za parę, kilka dni w następnym, może ostatnim, czy tam przedostatnim odcinku. Życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć.